Już po raz szesnasty Muzeum Ziemi Wieluńskiej zorganizowało konkurs Moje drzewo genealogiczne, na który wpłynęło sześćdziesiąt dziewięć prac. Jury dokonało ich oceny pod względem ilości i czytelności zawartych informacji, pomysłowości, strony plastycznej i estetycznej.
Pani od historii kazała nam zrobić drzewo genealogiczne do szkoły. No i po prostu zrobiłam i pani się najbardziej chyba podobała z całej klasy i powiedziała, żebym wysłała na ten konkurs.
A powiedz mi, bo ono jest bardzo ładne plastycznie, ma takie tło, kto to malował?
No ja i trochę mi starsza kuzynka jakby pomagała.
A jak w ogóle zabrałaś się do robienia tego drzewa? Powiedz, od czego zaczęłaś?
Mm, zaczęłam jakby od malowania tego drzewa, a później poprzyklejałam zdjęcia.
A skąd wiedziałaś, jakich masz przodków?
Mm, jakby trochę mama pomagała i babcia.
No i co, tak siedziałyście sobie przy herbatce i rozmawiałyście o tym, czym tam się zajmowali pradziadek, kiedy żyli, tak? Jak to wyglądało?
Tak. Wyglądało to tak, że jakby byliśmy na herbacie u babci i babcia nam opowiadała, jakby o co, czym jakby się zajmowali.
Zainteresowanie dzieci i młodzieży losami swojej rodziny pozwala im na odkrywanie własnych korzeni i tożsamości. Konkurs zorganizowany przez muzeum to nierzadko pierwszy krok w tym kierunku.
Czy wcześniej interesowałaś się już losami swojej rodziny?
E, tak, bardzo mnie to interesowało, y, to skąd, k- z jakiego domu na przykład pochodziła moja babcia. E, bardzo też y, lu- y, chciałam jeździć z moją mamą, jak zbierałyśmy wiadomości, bo to było takie fascynujące.
A powiedz mi, czy właśnie ten konkurs był pretekstem do tych poszukiwań, czy one już wcześniej miały miejsce?
E, nie, ten konkurs tak nas zmobilizował, żeby, żeby trochę zakopać się w tej historii.
I powiedz mi, kto ci pomagał przy tym drzewie, bo ono jest też plastycznie takie dosyć profesjonalne.
Bardzo mi pomagali rodzice, y, bardzo im dziękuję za to. Dziękuję też moim dziadkom ponie- i mojemu y, dziadkowi jednemu z- od strony y, mamy, ponieważ jego brat bardzo dużo nam pomógł. Dziękuję również panu Grzegorzowi Kucharskiemu, ponieważ e, właśnie to jest mój nauczyciel i historii i to on mnie zachęcił do tego, do tego y, konkursu.
A powiedz mi, czy tak poznając losy swojej rodziny, czy coś takiego, co by cię zaskoczyło, poznałaś?
Tak, y, dowiedziałam się, że moi dziadkowie brali udział w wojnie, drugiej wojnie światowej, że moja babcia, na, prababcia na przykład y, wywieźli ją do Niemiec i tam pracowała y, w Berlinie, w zakładzie lotniczym.
Bardzo mnie to zainteresowało.
Prace konkursowe oceniane były w dwóch kategoriach wiekowych, klasy cztery sześć i siedem osiem. Najlepsi w swoich kategoriach okazali się Łukasz Lebioda ze Szkoły Podstawowej numer cztery w Wieluniu imienia Królowej Jadwigi i Maksymilian Mikołajczyk z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Lindowie.
Ja tak naprawdę od, y, interesowałem się genealogią od lipca dwa tysiące szesnastego roku, kiedy po raz pierwszy zacząłem rozmawiać z prababcią, która miała wtedy dziewięćdziesiąt lat. No i ona zaczęła opowiadać, jak uciekali we wojnę, y, różne dzieje jej dziadków, no a potem no to tutaj dzięki babci, bo ona tak samo dużo, y, wiedziała.
No i powiedz mi, okazało się, że jest konkurs, muzeum organizuje i postanowiłeś wziąć udział?
Y, ja już śledziłem od kilku lat losy tego konkursu, oglądałem filmy na YouTubie, no a w tym roku postanowiłem, że wezmę w nim udział.
Udało się zgromadzić ogrom informacji. Powiedz, jak wyglądało w ogóle zbieranie tych... tych...
No to zbieranie, no to w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok, dwudziestym pierwszym roku, no to po archiwach jeździłem po różnych urzędach stanu cywilnego, no różne muzea, fundacje.
A czy było coś, co cię zaskoczyło w losach twojej rodziny?
No, no to losy wojenne, bo, e, prababcię Stanisławę w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, e, zesłano do miejscowości Mersdorf w Niemczech. No i tam, e, no słyszałem tutaj z opowieści babci, cioci, że no bardzo ciężkie miała te losy, że, e, prawdopodobnie ją tam, e, zgwałcono w tym. No tutaj tak samo szwagier, e, pradziadka Józef Mika został zabity w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w obozie w Auschwitz. No i dużo bardzo jest ciekawostek.
Poszukiwania rodzinnych historii zawiodły młodych badaczy nawet do osiemnastego wieku, ale i nowsze dzieje także potrafią być ciekawe, a fakty z życia swoich przodków niekiedy trudne.
Tutaj duży udział męża, bo on tak naprawdę pomagał w rysowaniu, natomiast jeżeli chodzi o samo odszukiwanie danych, to tak naprawdę tylko i wyłącznie praca Maxa. Naprawdę poświęcił dużo czasu, nerwów troszeczkę <laughs> naszych, ale udało mu się.
Proszę powiedzieć, jak zaraża się dzieci historią własnej rodziny?
No myślę, że z czymś takim trzeba się urodzić po prostu.
Czyli tutaj babcie, dziadkowie też pomagali?
Mhm. Też, też. Bardzo dużo takich historii, które opowiadali mu. I to wydaje mi się, że tak naprawdę w nim się zrodziła ta pasja do tego, dzięki temu właśnie.
I czasami, tak jak tu opowiada, dosyć trudne te historie i tak młode dziecko musiało się z tym zmierzyć.
Dokładnie. No ale skoro to jest jego jakiś, nie wiem, jakaś pasja w życiu, więc wydaje mi się, żeby warto, żeby, żeby to kontynuował.
A czy pani coś dowiedziała się ciekawego o swojej rodzinie?
Bardzo dużo rzeczy. Szczerze mówiąc, nigdy nad tym się tak naprawdę nie zagłębiałam, natomiast właśnie dzięki Maxowi opowieści jego naprawdę dość sporo informacji dowiedziałam się.
Wystawę można oglądać w muzeum do dwudziestego dziewiątego marca bieżącego roku.